Hej, w tym materiale DaVinci Resolve pokażę Ci, jak możesz zrobić efekt przejście odwróconego świata. Zapraszam do oglądania. Ok, jesteśmy w programie. Ja już sobie przygotowałem całą kompozycję, aby szybko przejść do danego efektu. Tak jak widzieliście w podglądzie, będziemy wykonywać dany efekt, czyli mamy dwa ujęcia, wobec których jest przejście przez obrót i potem mamy kolejne drugie ujęcie. Moje ujęcia, które są potrzebne do wykonania danego efektu, wyglądają w taki sposób. Dwa ujęcia są zduplikowane, są takie same, czyli jedno i drugie jest takie same, a jakby trzecie na dole jest jakby te nowe, inne ujęcie, które, do którego będziemy, z którego będziemy przechodzić albo do którego będziemy właśnie wchodzić. Jedno ujęcie służy nam do tego, byśmy wymaskowali sobie niebo i potem tą krawędź łączącą te dwa klipy wypełnili tak, aby nie było widać tej krawędzi naszego przejścia, więc możemy zaczynać naszą pracę. Ważne jest to, abyście się upewnili, że klipy, które wrzucicie do zrobienia tego efektu, mają tą samą długość. Jeśli po prostu chcecie, aby one trwały potem krócej czy coś, to warto sobie na początku zrobić właśnie trochę dłuższy klip w razie W, jakbyście potem i tak chcieli ten klip trochę sobie wydłużyć, to potem musicie robić od początku, a jak sobie zrobicie na samym początku trochę dłuższe klipy, to potem macie większe możliwości manipulacji. No i też ważne, abyście sobie w zakładce kolor dopasowali kolory tych ujęć jednych i drugich, jeśli kolory w tych ujęciach się różnią. Więc co robimy? Łapiemy moje klipy, które są przygotowane, prawy przycisk myszy i New Fusion Clip. Teraz musimy mieć matrycę na tym klipie i przechodzimy do Fusion, aby właśnie zacząć całą naszą zabawę. Ok, odpaliłem Fusion z tym klipem, z tym Fusion Clip, który teraz przed chwilą zrobiliśmy. No i jakby mój, mój workflow wygląda teraz w taki sposób. Ja mogę sobie te łączenia usunąć, bo są mi jakby na razie niepotrzebne. Merge też mogę dać sobie trochę dalej i na razie skupić się na tych rzeczach. Co mamy tutaj na podglądzie, jak sobie dam? Mam tu jedno ujęcie, tu mam kolejne ujęcie i tutaj mam następne ujęcie, więc widzę, że te ujęcie, które u góry jest, możemy sobie nazwać jako top. Te ujęcie, które mam teraz na podglądzie, możemy sobie nazwać bottom. No i te same ujęcie, które mam tutaj na podglądzie drugi raz, czyli jakby to jest to samo ujęcie, mogę sobie nazwać fill i wykorzystamy te ujęcie właśnie jako zakrycie tej krawędzi podczas tego efektu. Więc mamy te dwa efekty, no i na ten efekt Shift Spacja wybieramy sobie efekt Transform. Za pomocą tego efektu, jak sobie damy teraz jego widok, będziemy mogli te ujęcie dać na górę. W jaki sposób? W taki, że wpisujemy sobie size teraz zero i pół, ujęcie, które jest u góry, musimy odwrócić za pomocą Flip Horizontal No i teraz przenosimy te ujęcie do góry za pomocą tej strzałki, dzięki temu mamy pewność, że nie latamy w lewo i w prawo, tylko jest to w jednej linii. Więc kiedy to zrobiliśmy, idziemy do e, boxu bottom, dajemy sobie transform, no i tak samo dajemy sobie widok na transform, wpisujemy sobie size zero i pół. Tym razem nie robimy flip, bo jakby ujęcie jest, jest już dobrze przygotowane, no i ściągamy te ujęcie na dół. Teraz bierzemy sobie nasze merge, które tutaj mamy i możemy sobie to podlinkować do tego, a potem te górne, aby nachodziło na bottom. I teraz jak widzicie, wygląda to w taki sposób. Możemy sobie teraz dopasować te ujęcia w taki sposób, aby nie było krawędzi na środku, więc dopasowujemy sobie. Tutaj nie martwimy się, że trochę nam na krawędziach może on tutaj wychodzić, bo jak my tutaj nie będziemy sobie, nie będziemy sobie z tych krawędzi tak naprawdę nic tutaj robić. Jak sobie przybliżę, możemy sobie zobaczyć, że ta krawędź jeszcze delikatnie tutaj jest obecna, więc ja teraz sobie oddalę i jeszcze delikatnie tutaj tą krawędź sobie do góry zakryję, tak aby tej krawędzi już w ogóle łączącej mój klip nie było. Teraz widzę, że już nic mojego klipu nie łączy i mam jeden klip i mam drugi klip już tu przygotowany, więc od tego będziemy zaczynali, do tego będziemy dążyć. Teraz musimy sobie właśnie zakryć tą środkową krawędź i jak będziemy to robić? W taki sposób, że na fill znowu dajemy sobie efekt transform, transform, aby go dopasować. Klikamy na fill, dodajemy sobie jeszcze maskę elipsy, aby właśnie go tutaj sobie połączyć i wyciąć, aby on był tylko widoczny w tych miejscach. No i możemy sobie dać jeszcze tutaj merge w taki sposób, gdyż jak to sobie teraz odblokujemy, dajemy ten merge tutaj, merge, ten dolny łączymy tutaj jako background, a ten górny klip będziemy sobie łączyć jako foreground, czyli jako zielona linia. No i możemy to sobie oczywiście tutaj wszystko przenieść, aby to było lepiej widoczne. Jak sobie damy merge, widzimy, że nasz klip, który tutaj mamy, jest już widoczny, więc bierzemy sobie elipsę, dajemy sobie krawędzie rozmyte, no i łapiemy sobie skrawki tego koła. E, możemy sobie też e, trochę tą elipsę tutaj oczywiście w szerokości powiększyć, bo to nie jest akurat aż tak zadziwiająco ważne w tym wypadku. Upewniamy się, że rozmycie krawędzi nie nachodzi na nasze góry, czyli na najważniejsze elementy. Jeśli macie jakieś postaci, na przykład robicie te przejście w pomieszczeniu, to też się upewniacie, że te rozmycie ściany, jeśli macie ścianę, nie wchodzi na e, krawędzie, które macie w, w danym budynku, czy opakowaniu, czy w czymkolwiek. No i tutaj widzę, że już mam to przygotowane, mam zmerdżowane chmury, akurat łatwo połączyć, nawet jeśli one idą w innych kierunkach. Jeśli idą w innych kierunkach, to możecie też w Transform sobie zrobić flip i dopasować kierunek pójścia tych chmur, jeśli idą z lewej, z prawej strony, to za pomocą flip możecie teraz sobie w Transform odwrócić jeszcze to, aby kierunki tych jakby chmur się zgadzały. No i teraz to mamy, czyli już mamy jakby podstawę zbudowaną. Możemy sobie kliknąć oczywiście kontrol S w razie W, aby już nie zaczynać od nowa. No i Shift spacja i dodajemy sobie efekt Transform, który będzie jakby naszym głównym elementem do animacji, a następnie który wyjdzie do Media Out i to jest jakby już koniec. Tylko teraz musimy sobie to zanimować, więc idziemy sobie na przykład na pięćdziesiątą klatkę, bo chcę, aby pierwsze ujęcie trwało pierw trochę lekko ponad sekundę, drugie też trochę ledwo, lekko ponad sekundę tutaj w tą stronę, no i na środku działa się cała magia, więc jestem na pięćdziesiątej klatce i klikam sobie animację Size, Center oraz Angle, no i następująco przybliżam sobie size na około dwa. Zobaczmy, jak to uzupełniło mi wszystkie elementy, no i ściągam tutaj za pomocą tego tak, aby mój kadr był tutaj na dole, aby nie było żadnych czarnych krawędzi, więc size mam, position mam, angle mam. No i teraz pięćdziesiąt z tej strony, czyli to będzie czterysta sześćdziesiąt w moim wypadku. No i znowu daję sobie klatkę kluczową na size, na angle, no i na center. Na angle teraz wybieram sobie sto osiemdziesiąt, bo odwracam właśnie pod ten klip i upewniam się, że ten klip tutaj już w pozycji na pewno mi dobrze siedzi, siedzi. No i teraz idę na środek, czyli na przykład, na przykład, no po prostu to jest na oko gdzieś tutaj. Zobaczmy, za pomocą angle możemy sobie łatwo wyczaić tutaj środek, jak nam pokaże daną wartość. No i możemy sobie tutaj wyczaić, że to jest mniej więcej tutaj. To będzie nasz środek. No i teraz co robimy na naszym środku? No i teraz jak jesteśmy na środku, możemy sobie skorygować, aby wszystko idealnie widzieć, angle na dziewięćdziesiąt, tak aby był pomiędzy. No i size dajemy sobie w tym wypadku najmocniej na piątkę. Możemy sobie też pierw oddalić i za pomocą center wybrać się, aby to było na pewno na środku, nasz jakby obrót. No i przybliżamy sobie size, aby też to było jak najmocniej na naszym środku. No jak teraz sobie zobaczymy na przykład przed już tym, tą klatką kluczową finalną, Możemy sobie zobaczyć podgląd, jak to wygląda, jak pomyśli, że on już tutaj wchodzi do naszego klipu i w cztery sześćdziesiąt już, już jest na naszym klipie, tylko jak widzicie, musimy tu skorygować, bo nam delikatnie ten klip wyszedł, więc teraz już na pewno go widzimy w całej okazałości w ujęciu, tak jak teraz tutaj też widzimy, wszystko ładnie się łączy. No i idziemy też na pięćdziesiątą, sprawdzamy, też widzimy, że mój klip delikatnie teraz wyszedł tutaj. No i teraz też, też sobie go poprawiam. Idę tutaj, już mi siedzi, tutaj mi też już wszystko siedzi, przejście mam już tu przygotowane. No i teraz musimy ostatni element spełnić, czyli sprawić to, aby te przejście było takie bardziej smooth, czyli takie płynne nasze przejście. No i możemy to zrobić w oknie spline, jak tu macie, jak tu widzicie, już mamy te okno otwarte. Klikamy sobie tutaj i okno spline się nam otwiera. Łapiemy sobie pierw na przykład size, tak abyśmy widzieli sam size, czyli wielkość. Możemy sobie kontrol F kliknąć, dzięki temu będziemy widzieć wszystko w całej okazałości. kontrol A następnie, mając to zaznaczone, i klikamy sobie F, dzięki temu to nam się zaokrągliło. No i teraz możemy to sobie przenieść w tą stronę, aby właśnie ten obrót na początku był delikatnie wchodził, potem środek był bardzo dynamiczny, no i koniec tak samo delikatnie, aby nam wchodził. Te gridy, które mamy, mogą być nam pomocne. No jak widzicie, że ja mam na tej linii grid postawiony tutaj ten łagodny, on z tej strony jest trochę mniejszy, bo tutaj widzimy, że też ta klatka kluczowa trochę bardziej na prawo idzie, a nie jest na środkowej części tego gridu. No i idę sobie na center, czyli na nasz displacement. Jak to wygląda tutaj w czasie. Mogę sobie znowu kliknąć kontrol A, mogę sobie F kliknąć, no ale widzę, że tu na środku nam powstaje jakaś dziwna rzecz, a ta rzecz widzimy, że on idzie niemal po linii równej, jakby prostej, więc mogę sobie to usunąć, kontrol F, no i teraz możemy sobie bez, bez jakichś tam niespodzianek w trakcie animacji to także osłabić, aby było bardziej takie smooth. No i następnie możemy iść sobie do naszego angle. Angle tak samo, środkowy punkt możemy tutaj usunąć, kontrol A, kontrol F, no i tutaj możemy sobie angle trochę osłabić, tak aby on właśnie był tutaj delikatniejszy. Kiedy to zrobiliśmy, może klikamy sobie kontrol S, możemy sobie włączyć widoczność wszystkiego, aby zobaczyć, jak to wygląda na naszym spline, pójść na edit, no i możemy teraz sobie kliknąć spację i podejrzeć, jak w czasie nasz efekt wygląda. No oczywiście mogą się zdarzyć takie fragmenty, że tutaj nam zaczyna wychodzić obraz, bo jakby przybliżamy nasz obraz, więc też Musimy się liczyć z tym, że takie smaczki mogą nam wychodzić. No i kiedy nam takie smaczki wychodzą, wracamy sobie w Fusion, wchodzimy sobie w Size, bo tutaj jakby najmocniej edytowaliśmy tą łagodną animację. Bierzemy sobie dany punkt i ściągamy go na dwójkę i ściągamy go też tutaj na dwójkę. No i dalej upewnia, idziemy sobie teraz mniej więcej do tego momentu, gdzie widzieliśmy, że nam wyszedł dany klip. Możemy sobie też tu widok oddalić na na przykład dwadzieścia pięć procent. No i w czasie przejechać i zobaczyć, czy ta ramka zielona nie wychodzi nam tutaj w żadnym momencie. Czyli możemy się upewnić, e, aby wszystko się na pewno nam tutaj zgadzało. Przy środku na pewno nam się zgadza. Najważniejszy jest ten moment początkowy, gdzie on trochę łagodniej teraz się animuje przez ten spline. No i widzę, że tu w tym momencie mniej więcej gdzie wychodziła nam też tutaj, widzę, że już to jest tutaj przy krawędzi, jak widzimy, ale czarny box nam tutaj już nie wychodzi. Z tego co widzimy, mamy tam delikatną przerwę, więc osłabienie tej animacji w naszym wypadku nam pomogło. To było na tyle. Jak macie jakieś pytania, dawajcie znać w komentarzach. Ja Wam dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć!